Witam, z tej strony Junior Pressman Jacob z redakcji prasowej Project News. Dzisiejszym gościem, który zgodził się na wywiad, będzie serwerowy weteran Bebek. Także bez przedłużania życzę miłego czytania. Witam, z tej strony Junior Pressman Jacob z redakcji prasowej Project News. Czy masz ochotę odpowiedzieć na kilka pytań?
No hej, Jacob G G, no pewnie możesz zadać, akurat mam wolną chwilę.
Dobrze, to na sam początek przedstaw się i opowiedz o sobie kilka zdań.
Cześć, jestem Przemek, mam dwadzieścia pięć level w realnym świecie. Niedawno zakończyłem swoją przygodę w Holandii i wróciłem do Polski. Na razie odpoczywam sobie i staram się nadrobić czas z ziomkami, za którymi masę czasu tęskniłem. Wychodzimy na wspólne treningi, robimy grill u mnie na działeczce co weekend i ogólnie wspominamy dzieciństwo, do którego bym chciał powrócić.
Bardzo interesujące. Na serwerze jesteś graczem z U I D siedemnaście. Można nawet powiedzieć, że jesteś weteranem. Czy opowiesz nam, jak to wszystko wyglądało na początku? Czy cieszysz z tak niskiego U I D konta?
Weteranem, hmm, no można by tak rzec. Serwer jak serwer, pierwsze kroki stawiaj z błędami, bo wiadomo, nic nigdy idealne nie będzie. No, Skyx pochwalił się nam na poprzednim serwerze swoim, że niedługo startuje nowy serwer i że ma nową ekipę. Było kilka prac takich jak magazyn, drwal, grzybiarz, kosiarki i max level na nich to był trzy. Wtedy szybciej się wbijało poziom i ogólnie cała gromadka się znała, bo było mniej graczy. Czy cieszę się? Tak miałem więcej czasu do uzbierania fajnych autek, do zabaw i tak dalej. To jeden z nielicznych, z najniższym U I D, wciąż aktywny.
Czy miałeś okazję dołączyć do jakiejś frakcji? Jeśli tak, to do jakiej?
Tak, z, z początku dołączyłem do frakcji S A T za czasów lidera Turbo, a później dołączyłem do frakcji S A P D za czasów Łukasz, wspaniały człowiek i lider.
Wspomniałeś, iż jako gracz z takim U I D miałeś szansę dorobić się dobrych aut i jeśli mogę zapytać, ile z nich nadal posiadasz w kolekcji od tamtego czasu? Czy może poszły one na sprzedaż, czy może jednak je przechowałeś?
Tak, miałem mnóstwo pojazdów z początku same na I D. A moim pierwszym pojazdem był Perennial I D trzy, wspaniały pojazd dla cztery osób. Ze starego zestawienia pojazdów pozostała mi tylko piękna Yosemite I D siedemnaście, ten sam co mój. Chociaż gdybym pomyślał wcześniej, bym wziął inny pojazd, jakiś nieco lepszy, najlepiej czteroosobowy.
Czy jest jakaś rzecz na serwerze, która ci się najbardziej podoba?
W sumie chyba wszystko mi się podoba, chociaż parę rzeczy bym zmienił, gdybym miał możliwość.
Dobrze, odejdźmy od M T A. Czy grasz w inne gry?
Tak, gram w inne gry, między innymi jest to Phasmophobia, gra związana z duchami. Gram też od czasu do czasu w Rocket League albo Euro Truck Simulator dwa. A tak to oglądam coś głównie na Netflix, jeżeli mam dość gier.
Posiadasz konkretne marzenie, które chciałbyś, aby się spełniło?
Chciałbym powrócić do formy, która posiadałem między rokiem dwa tysiące dziewiętnastym a dwa tysiące dwudziestym drugim ze Street Workoutu, do którego niedawno powróciłem, bo miałem wtedy najlepszą motywację i chęci. Na czas wyjazdu do Holandii miałem przerwę i troszkę żałuję.
Bardzo dziękuję Ci za przeprowadzony wywiad. Na sam koniec chciałbyś kogoś pozdrowić?
Tak, chciałbym pozdrowić Arizona, Wiko Pico, Sky Kumpla, no i redakcję Project News.
Jeszcze szybkie strzały na koniec. Psy czy koty?
Koty.
Lato czy zima?
Lato.
Audi czy B M W?
B M W.
Komputer czy laptop?
Laptop.
Słone czy słodkie?
Słodkie.
Filmy czy książki?
Filmy.
Dziękuję za przeczytanie tego materiału. Mam nadzieję, że całość Wam się spodobała. Życzę miłego dnia. Dla redakcji prasowej Project News. Czytał Jacob.